Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak i zapraszam Was do kolejnego odcinku serii Heroes 3 Horn of the Abyss, kampania Postrach Mórz, tak. Tutaj w tej kolejce już wszystko wykorzystaliśmy, także czas na kolejną kolejkę. Dobra. Głównie będę się skupiał na tym, żeby opanować jak najszybciej morze, ponieważ na morzu są tak zwane wolne zasoby, które można wziąć sobie bez walki. Dobra, także może tutaj na razie wyskoczymy panem Tarkiem do przodu. Będę wszystko zbierał, co tylko się da. To jest podstawa. O, mamy tu już 4 rzeczy, także bierzemy od razu. Wow, kapelusz admirała, cudowna rzecz. Na czym to polega? Zaraz wam pokażę. Polega na tym właśnie, że o, no, trzeba ubrać. Aha, rozumiem, musimy ściągnąć dwie rzeczy, ponieważ kapelusz admirała zajmuje dwa sloty. Na to polega, że nie ma straty punktów przy wchodzeniu czy schodzeniu ze statku. Zamienia punkty ruchu na lądzie na punkty ruchu na wodzie. Świetna rzecz. Wręcz cudowna. Dobrze, no na początek może sobie coś z kaszy podrobimy, dlatego zaatakujemy ten wrak. Będę głównie polegał na Nixach, ponieważ to jest solidna jednostka szóstego poziomu. Mocno defensywna. Dobrze ofensywna, tak powiem. Dobrze, no to na początek może tego pana. A może damy pod puchę. Dobra. Fajnie, zostało nam jeden punkt życia, dlatego nawet nie ośmielę się zaatakować. O, i tak to wygląda. Straciliśmy jedną nimfę. Wiedziałem, że tak będzie, ale zbroja ze skamieniałego drzewa, które dodaje plus 1 mocy i 4000 złota. Opłaciło się jak najbardziej. I tak właśnie wygląda kapelusz admirała, że sobie zbieramy rzeczy i w każdej chwili mogę sobie wrócić. Dobrze. A zawsze po tym, jak albo bądź się wchodzi o statek, traciło się całkowicie wszystkie punkty ruchu. No, także wiecie, o co chodzi. Pan sobie pamięta, że teraz nie będę czekał, ale nie mam na razie kasy, dlatego sobie chwilkę jeszcze poczekamy. To na razie może tu pójdziemy. Rzecz jasna, wszystko trzeba zbierać.
Bo albo my, albo oni. Oczywiście kupię sobie jeszcze jednego bohatera, bo w tym momencie mnie stać, chyba że coś kupię w zamku. Tak, mamy wróżki. Świetnie. Niedługo będzie koniec tygodnia, pasuje wykupić jeszcze parę jednostek. Im więcej, tym lepiej dla nas. Nie wiem, czy tutaj odwiedziliśmy Fort Nix, czy nie. Na razie póki co zaopiekuję się złotem. Tu mam jeszcze wodospad piratów. Jest tu co robić. Dobra, skoro jesteśmy już na wodzie, tu możemy też wyjść. Ale my póki co popłyniemy sobie do góry. O, i w ten sposób działa, że wchodzimy i możemy płynąć swobodnie dalej. Co my tu mamy? Ale nie możemy wpłynąć. No dobra. Pan Tarek, oczywiście kasa jest najważniejsza dla mnie. Muszę dobrze coś finansowo, bo gram przeciwko trzem graczom. Dobra. Tu też się odwiedzi. Tu też oczywiście zbieramy wszystkie jednostki, jakie tylko możemy. I co? Pan demon na statek idzie w tym momencie. Szybko idziemy, kasy zbierzemy i wyprujemy do przodu. Dobra, oczywiście tu cały czas do przodu. Będziemy szukać dogodnej sytuacji. Nawet jak odkryjemy trochę morza, to też dla nas będzie plusik duży. Czy bardzo duży. Wtedy wiemy, co się dzieje w morzu. Mamy tutaj wrak, dlatego go odwiedzimy. Myślę, że powinienem wygrać. 2000 nam wpadnie. Straty nie będą duże. Być może... O, świetny strzał. Cudowny. A, błąd. Mogłem się nie ruszyć w ogóle. No, troszkę niefortunnie nam poszło, ale 3000 wpadło, nawet więcej niż się spodziewałem, dlatego się z tego cieszę. Osiągnięcia. Może na razie to popłyniemy. Pan Zebani, niech oczywiście wszystko zbiera, co tylko jest możliwe. O, tu zostawiliśmy jeszcze klejnociki. Pani Shyvana, oczywiście złoto obowiązkowe i nie wiem, czy tu zdążymy. Nie zdążymy. Tutaj już pan Nymus, nie wiem, czy jeszcze nie poczekamy, żeby wziął armię. No ale się zobaczy. Nic nie kupiłem w zamku, to błąd. Trudno się mówi. Idziemy dalej. Mamy latarnię morską, do której w ogóle nie mamy zasięgu, czyli od razu ma przewagę na morzu.
Świetnie, bo widzę kolejny wrak. Dlatego my go atakujemy. O, będzie dość dobra nagroda, bo jest około, jest po 10 zjaw. Troszkę się wspomożemy tutaj. Nice są bardzo mocne. Tego się nie obawiam. Dobra, a może teraz temu panu pomożemy. Dokładnie. I to było na tyle. Straciliśmy jednego. 5000 i lędźwie legionisty. Kasa. Takie wraki, widzicie, bardzo korzystnie przychodzą. Bardzo korzystne dochody przychodzą. Póki co nie mam jeszcze ratuszu. Będę starał się go jak najszybciej budować, no ale jak wiadomo, to w chwilkę się nie buduje. Kolejny wrak. Ja go zaatakuję oczywiście. Po 3 nie jest źle. Także damy radę. Na wypadek użyjemy sobie błyskawicy. Dobrze. Bez strat 3000 kolejne wpadło. Nie wiem, czy we wraku są przeważnie żywiołaki wody. O, ale też to po 3, czyli pewna wygrana. Wpadną kolejne pieniądze. Ale skoro zawaliłem, jak tylko się da. No ale cóż. Oczywiście bez strat. Kolejne 3000, mamy 21 tysięcy, czyli już dość solidna gotówka. I kolejny opuszczony statek. Ojeju, po 12. Dość dużo. Ale już mam mało, taki plan mały. Tu będą, niestety tu będą straty. No ale nikt nie powiedział, że będzie dobrze. Tak właśnie myślałem. Ale nic. Może tutaj. I co? Tego pana.
Może nie, w następnej kolejce będę już miał magię. Mam duże straty, ale 6000 i pół Kleszna daje nam 29 tysięcy aktualnie. No i na pewno my odwiedzimy ten opuszczony wrak, a nie nasz rywal. Musimy jak najszybciej odsłonić mapę, bo będziemy więcej czytać z ruchu wroga. Dobra, jak się zobaczy, tak samo wchodzi na statek, tylko najpierw sobie może jeszcze weźmie całą armię, wykupimy. Dobrze byłoby kupić cytadelę w tej kolejce, ale nie wiem, czy już... Aha, już mam coś kupionego. Szywana rzecz jasna nie zdąży. Czy kolejki? No nie zdąży, nie będziemy nie ukrywać, że zdąży. Tu poczeka, zaraz się kupi tych piratów. Pan Nemus. O, niech tu idzie. I co? Tutaj jeszcze, o, tu mam jeszcze kawałek ruchu. Także postaram się go wykorzystać. Także kolejeczka. Póki co nie ma naszego wroga. Żadnego wroga na wodzie. Cieszę się bardzo. Fort Nix, czy jesteśmy w stanie go kupić? Raczej nie bardzo. Może Nemus na początek odkryje tu. O, proszę. 1500 złota. Już prawie przez pół się odrobił. To nic, nie szkoda mi go w ogóle, to jest tylko bohater, który ma odkryć trochę lądu. A armię miał nie dość, że z mojego zamku. Także się w ogóle nie denerwuję tym. O, proszę. Pozbieramy do kasy rtęć. Jak wiadomo, im więcej, tym lepiej dla nas. Dobra. Mnóstwo. Myśmy to może tak szybko weźmiemy. Kasa nam wpadnie. Jest po 9, ale w sumie bez magii byśmy sobie poradzili. No, ale że mamy taką właśnie... Nawet dam im ruszyć się, zobaczymy, czy się fajnie ułożą. Dobra, nie będę czekał. Damy tu ścianę ognia. Tu damy drugą ścianę ognia. Dobra, i pozamiatane. Dobrze. Oczywiście kolejna kasa wpada. Mamy tu jakiś teleport.
No tak, ale tutaj już jest targ. Także nie będę wchodził w paradę. Pan Nymus tutaj zostanie. Nie wiem, czy czasem go za chwilę nie zjadą. No ale dobra, trudno się mówi. Trochę go na pastwę losu zostawiłem. Podoba mi się mój fundusz emerytalny, jest bardzo duży. Co, dzień siódmy, nic nie zrobię. Tutaj pan Zobani też sobie pewnie tutaj wejdzie. To jeszcze pozbieramy. Dobra, i co? Kolejeczka. Tak. Mamy już tydzień trzeci. Coraz to większą część mapy odkrywamy. Oczywiście do mocy, bo nasze zaklęcie są i tak już potężne. Co my tu mamy? Kto to tam szczerze? Pan tak, co? Zbieramy oczywiście. Może coś w tych zwłokach się kryje. O, tak, mamy samo napełniający się wóz rudy. A o surowce dość ciężko teraz, jeszcze póki się rozbudowuje. Pani Szywana, rzecz jasna, wszystko tu pozbiera. Jeszcze tutaj weźmiemy Nixów. Pan Nymus. Pan Nymus może tutaj zejdzie do dołu. No niestety tam nic nie ma. No trudno, trudno się mówi. I coś w zamku pasuje kupić. No może ulepszymy na razie. Skupmy się, bo jest pierwszy dzień tygodnia, także możemy, nie musimy kupować jednostek. Póki co. O, fajnie drewno wpadło. Będzie na zakup statków nowych. Dość ciekawie to wygląda. Brakuje mi tu łańcuch piorunów. Ale niech podejdą. Jak widzicie, o, dużo nie zostało tak, ale to nic się nie dzieje. Damy radę. Jednego pana poczęstujemy błyskawicą, myślę. Aha, szerzą grupa diabłów. Ja tego na razie może się nie ruszam. Nie tykam się, bo nie chcę na razie minimalizować armii, która i tak na razie nie jest duża.
Oczywiście atakujemy. Po 8. Dość dużo, dość dużo. No ale myślę, że sobie jakoś damy radę. Dobra, mamy też ognia z tego co wiem. No i coś będziemy musieli stracić. No to teraz może czas na błyskawicę. O, ale troszkę przesadziłem. I to chyba tyle w tym temacie. 4000 i magiczna kula many. Fakt faktem dobrze, bo idziemy do przodu. Nie chciałem stracić tego tarka, ale myślę, że zdołam uciec jeszcze. Dobrze. No do przodu, do przodu, do przodu. Tutaj oczywiście kupujemy statek. Ale pasuje ulepszyć. Tak, dobra. Pani Shivana oczywiście jeszcze do Fort Nix musi odwiedzić. Pan Nymus, co? Nawet tutaj. O, mamy kamień. Niech zbiera. Na coś się przyda zawsze. I co? Ulepszymy. Rzecz jasna, już mamy morskie wilki. Czyli dość dobrze się rozwijamy. Nie mam zastrzeżeń póki co. Pierwszy wróg się pojawił bodajże tutaj. Tak. No nie jest duży. Nie jest to dla mnie duże wyzwanie. No nic, może tu się gdzieś pojawimy. Może tu coś ciekawego będzie. Co? Pan Tark oczywiście do przodu. Ile mamy? No, atakujemy. Mam trochę jeszcze many. To akurat wygramy. Tak. I tak. Wygrana. 3000 wpadło. Dość duże pieniądze, powiem wam szczerze. Jakby nie patrzył, to jest dla mnie półtora dniówki, bo w tym momencie kapitolu chyba jeszcze nie mam. No bo nie mam.
42 tysiące, czyli z palcem w dupie kupujemy każdego, na kogo mamy tylko ochotę. Czyli kolejny plusik. Pan Złamicz wchodzi na statek, pani Shivana kupuje Fort Nix i również dołącza. Tutaj zbieramy wszystko. Tu gdzieś pewnie się popatrzymy, tu jeszcze zostało. Szczątki statku leżą, nikt ich nie chce ruszyć. Musimy też uważać na wroga, bo on gdzieś tu się czai. Także co, kolejeczka. Już widać pierwsze ruchy wrogów, czyli trzeba zacząć uważać, ale póki co jeszcze myślę i trochę zaharatać parę rzeczy. Oj, bardzo się zezłościłem, ale tu możemy popłynąć. Mamy jakiś statek, to mnie cieszy, ale na razie go może się później nim zainteresuje. Aha, skoro tu płynie, popłyniemy w tą stronę. O, tu sobie wejdziemy. Teraz może Zobani, jeszcze Shivana, ale ona nie dojdzie, to mnie denerwuje strasznie, że jest strasznie wolna. Zero mobilności. Dobra, no co, kupujemy wszystkich. Myślemy całą paczkę. Oczywiście do przodu. Tak, i teraz mamy wszystkich w komplecie. Całą naszą armię. Tylko że teraz ty tego nie przekażesz, bo jak? W jaki sposób? Także może na boczek odejdziesz. Tu kupimy jeszcze jakiegoś pana. A może ten by nawet. Mam nadzieję, że on dojdzie. Ale są wolne. Dobra, nie mam pytań. Nic nie będzie z tego. O proszę, mam tutaj garnizon. Ciekawe, jaki to jest kolor. I co, kolejeczka. Te wraki by mi się przydały ogarnąć. Jest kolejny wrak. Dobra. No, ale taki strasznie cienki widzę. Lichutki.
No ale 2000 wpadło. Dobra, pan Tark, a może niech tu wejdzie. Pan Zobani już powinien wejść dawno. Jezu. Ale jest wszystko tu szybkie. To są jakieś kpiny. No ale Zobani sobie gdzieś tu podpłynie. I teraz powinna Shivana dojść. Tak, dobra. Oddałem oczywiście całą armię. A on już będzie wiedział, gdzie przekazać, do czyich rąk ma trafić właśnie ta armia. Także co, Zobani wreszcie... O proszę, mamy tu towarzystwo. W sumie nam nie zagrożą. Ale wypłyniemy sobie drugą stroną. Mamy 2 dni, także myślę, że nie zdąży nas zaatakować. Na dopłynięcie mu daje jeden dzień, jeszcze musi sforsować garnizon. Raczej wątpię. No ale trzeba być czujnym. Dobrze. O, tu jeszcze nie płynęliśmy. Tu jak widzicie mamy smoczą utopię. Może tam być coś cennego. Nie wiem. A, może sobie kryjówkę złodziei kupimy, zobaczymy teraz, jak wygląda sytuacja. Liczba miast ma różowe najwięcej. Ale jak widzimy statystyki... O, jeszcze Dagrem, proszę. Jeszcze Dagrem. Jest u nieprzyjaciela. No nic, teraz pójdziemy tu po armię. To co, kolejeczka. Dobrze, póki nas nie atakuje. Próbuję coś czyścić, tylko że mamy wszystko wyczyszczone. Jest bardzo szybki. Bardzo niedobrze dla mnie. O, to mi się podoba. Takie rzeczy. Tam jest przystań. A przystań to jest mój rodzimy zamek, który pasuje mi taka przystań. Dobra. O proszę, kolejne skrzynki, które nie weźmie rywal, tylko ja. Czyli kolejny plusik. Cierpimy trochę na kamień. Dobra, kolejeczka.